Cześć! Dziś zapraszam na bardzo szybkie i proste ciasto na lato. Zapraszam na tartę z rabarbarem. Zaczynam od przygotowania spodu. W misce już mam tłuszcz, u mnie masło i smalec. Teraz dodałam mąkę kokosową i siemię lniane mielone odtłuszczone, słodzik, żółtka, jajko, wcześniej jeszcze szczyptę soli. Można dodać także wanilię albo skórkę z cytryny i dokładnie łączę, zagniatając ciasto. Ciasto jest dosyć miękkie, byłoby bardziej plastyczne, gdybyśmy przed rozwałkowaniem schłodzili, ale ja tutaj robię ciasto ekspresowe, szybkie, więc nie czekam, nie chłodzę, od razu wałkuję pomiędzy dwoma arkuszami papieru do pieczenia. Można także ciasto zetrzeć na tarce, ale lepiej, gdyby było schłodzone. Natomiast w wersji przyspieszonej, tak jak tutaj widzieliście, między dwoma arkuszami wałkuję, teraz przekładam papierem do góry i odklejam, tak żeby ciasto zostało w naczyniu. Naczynie zostało wcześniej lekko natłuszczone i posypane mąką kokosową. Troszeczkę poprawek i do piekarnika dosłownie na osiem minut, żeby tylko lekko upiec, leciutko. Teraz na cieście układam pokrojone kawałki rabarbaru. Sypię jeszcze trochę erytrytolu, żeby rabarbar puścił sok. I do piekarnika w tej samej temperaturze na około dwadzieścia minut. Przed końcem pieczenia ubijam pianę z białek, dodaję słodzik i teraz wiórki kokosowe. I taką piankę kokosową przekładam na już praktycznie upieczone ciasto. I kontynuuję pieczenie jeszcze przez jakieś piętnaście minut, ale w dużo niższej temperaturze stu dwudziestu do stu trzydziestu stopni, tak żeby tylko zrumienić wierzch. I ta pianka zamienia się w taką aromatyczną, chrupiącą skórkę. Naprawdę bardzo polecam. Ciasto jest orzeźwiające, lekko kwaśne, do kawki, na lato jak znalazł. Jeśli spodobał Wam się ten przepis, czekam na komentarze, łapki. Pozdrawiam, do następnego razu. Pa, pa.